Dobry wieczór Państwu. Ta książka zasługuje tylko i wyłącznie na pochwały. Pani doktor Anna Mandrela przekazała Państwu trochę tego, co jest w książce, tego jest oczywiście więcej, ale największa chwała należy jej się za to, że zrobiła coś, czego wszyscy publicyści, historycy zajmujący się Witoldem Pileckim, a mamy co najmniej kilkadziesiąt publikacji, tych ważniejszych, większych, czego nie zrobili. Ona wzięła łopatę do ręki i zaczęła kopać w archiwach. To jest ta rzecz oczywista, podstawowa, którą się zawsze robi na początku. A tu mamy ten proces na końcu, gdy już wszyscy opisali, gdy wszyscy sobie już powyrabiali nazwiska, przyszła młoda osoba, chętna, której się to chciało, zaczęła kopać i wykopała prawdziwe skarby. Na gruncie krajowym, w archiwach, które znajdują się w tej chwili w Polsce, z pewnością znajdziemy już niewiele nowości dotyczących Witolda Pileckiego. Będą to jakieś prawdopodobnie okruchy, jakieś rzeczy trochę bardziej wyjaśniające pewne pojęcia, które znamy mniej, ale przewrotu tu już nie dokonamy. Może będzie coś w archiwach sowieckich, dzisiaj rosyjskich, ale to była sprawa raczej wewnątrzkrajowa bezpieki ubeckiej instytucji Polski Ludowej, więc tam to mogą być rzeczy wtórne, to co U B przekazywało swoim władcom, swoim sojusznikom. Natomiast do zbadania, do szukania są w tej chwili archiwa dla nas całkowicie niedostępne, czyli archiwa naszych sojuszników. Przede wszystkim brytyjskie, dlatego że centrale polskich instytucji, Polski podziemnej, Polski tej niepodległej, znajdowały się w Londynie, więc Brytyjczycy praktycznie mieli do wszystkiego dostęp. A dzisiaj wiemy, że niestety ci, którzy byli naszymi sojusznikami, a byli przecież naprawdę, zarówno Brytyjczycy, jak i Amerykanie, szafowali krwią polskich bohaterów, wydając na naprawdę dużą skalę drogi kurierskie, kurierów, punkty kontaktowe, wydawali K G B, wydawali bezpiece po to, żeby szukać własnych kretów we własnych szeregach. Czyli kosztem instytucji, organizacji polskich robili coś, co miało być dla nich korzystne. I tego nam z pewnością bardzo długo nie udostępnią, nie pokażą. Ale to też by dało pojęcie, jak pracują służby, jakie ofiary się ponosi, co to jest dezinformacja. Takim przykładem wielkiej dezinformacji jest szczegółowy, dosyć szczegółowy raport z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. On się nazywa Badanie nielegalnej opozycji w Polsce, sporządzony przez Centralną Agencję Informacyjną, C I A.
C I A sobie sporządziło taki raport, on dzisiaj chodzi w internecie, różnego rodzaju kodomici, raziści i inni przerażeni pseudohistorycy mają nareszcie atut w ręku. O, zobaczcie, co te wasze Amerykany pisały o żołnierzach wyklętych. Dlaczego? Im to jest na rękę. A co jest w tym raporcie? W tym raporcie jest stek bzdur. Jest to niewątpliwie dezinformacja, czyli rzeczy podsuwane Amerykanom po to, żeby wyrobili sobie obraz tego, co jest w Polsce, całkowicie nieprawdziwy. I tam mamy takie informacje, że na przykład Ludowe Wojsko Polskie w ogóle nie zwalcza podziemia niepodległościowego. Milicja Obywatelska to jest taka bardzo sympatyczna instytucja, która kieruje ruchem na skrzyżowaniach i nikomu nie robi krzywdy. N K W D się w nic nie angażuje. Tylko ci bandyci z lasu tu napadają, tam gdzieś kradną i w ogóle są nie do przyjęcia i ludność ich nie popiera. Ale te całe lata jednak się pod ziemią dzięki poparciu ludności utrzymali. I teraz ktoś, kto jest bezkrytyczny, kto nie potrafi tego ocenić, nie potrafi czytać dokumentu ze zrozumieniem, ma podstawy źródłowe do tego, żeby pokazać, no zobaczcie, nawet Amerykanie tak o tym pisali. A to pisali ubecy dla Amerykanów, podstawiali to ludziom, o których wiedzieli, że to będzie przekazane w odpowiednie miejsce i taka wiedza tam dotarła. Nie będę mówił o wszystkich szczegółach, bo na każdej stronie tego raportu są oczywiste bzdury, tak jak to wcześniej nazwałem. Wymyślone postaci, które nie istniały, wymyślone struktury, które nie działały. Nadawano znaczenie instytucjom, organizacjom, które miały niewielkie znaczenie. Wszystko było jedną wielką dezinformacją. Pani Anna Mandrela, kopiąc w archiwach, odnalazła skarby. To jest tak jak poszukiwacze pamiątek przeszłości. Jedni chodzą, rozglądają się, a może by tu, a może by tam. Do tego wszystkiego trzeba mieć też intuicję i ona ją rzeczywiście miała. Poszła do tych archiwów i badała w tych miejscach, gdzie rzeczywiście mogła coś znaleźć. I znalazła dwie centralne postaci ze sprawy Witolda Pileckiego, które dotychczas były uważane za te osoby, które zdradziły, które doprowadziły do rozbicia jego siatki i które doprowadziły do jego śmierci, w świetle uzyskanych przez nią dokumentów i bardzo szczegółowo przez nią opisanych, są całkowicie niewinne. W dodatku te osoby zapłaciły życiem. Zarówno Leszek Kuchciński, jak i Wacław Alchimowicz stają się polskimi bohaterami. Natomiast był prawdziwy zdrajca, który przez całe lata był ukrywany, był hołubiony przez władze komunistyczne, ale pokazywany jako ten, który nie miał tak naprawdę z tym nic wspólnego, doprowadził do tragedii w trzech odrębnych organizacjach niepodległościowych, doprowadzając do ich unicestwienia i ich rozbicia. Do rozbicia grupy Witolda Pileckiego, To jest Kazimierz Czarnocki, pseudonim Kazik, do rozbicia Komitetu Porozumiewawczego Organizacji Demokratycznych Polski Podziemnej. To jest taka quasi czapka organizacyjna, która miała skupiać nad władzę nad organizacjami wojskowymi, politycznymi podziemia antykomunistycznego. Tam Kazimierz Czarnocki odgrywał niepoślednią rolę i wiedza przez niego uzyskana doprowadziła do tego, że na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku ta organizacja została rozbita, a jej przywódca Włodzimierz Marszewski, jeden z najwybitniejszych polskich polityków tamtego czasu i wybitny oficer polskiego wywiadu, oddał za to życie. I wreszcie doprowadził do rozbicia trzeciego zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Trzy wielkie organizacje zniszczone nie tylko oczywiście przez niego, ale przy jego wydatnej pomocy. I on w historiografii gdzieś tam był podejrzewany, czasami gdzieś się nad tym zastanawiano. Ja pamiętam w tych kręgach kombatanckich wyższych oficerów Armii Krajowej, Zrzeszenia WiN, innych, to nazwisko chodziło. On był podejrzewany, ale nie było konkretów w ręku. Natomiast dzisiaj wiemy z doświadczenia, z opisywanych sytuacji, że te podziały są w miarę proste. Tam, gdzie były kary śmierci, gdzie komuniści tych ludzi zamordowali, te osoby nie miały nic wspólnego ze zdradą. Natomiast ci, którzy twierdzili sobie, gdzieś tam wyszli, oni sobie coś załatwili, przekonali władze bezpieczeństwa, że już nie będą robić nic złego i zostały pozostawione w spokoju, odgrywały tę rolę naprawdę tragiczną. Tu chciałbym jeszcze tylko dodać, ponieważ pani Anna poruszyła tę sprawę związki Witolda Pileckiego z organizacją Narodowe Siły Zbrojne, zostałem wywołany do tablicy, a często spotykamy się z atakami różnego rodzaju środowisk lewicowych, kodomitów, innych, że młodzież narodowa w Warszawie, w innych miastach, młodzież szczególnie radykalna, nie ma prawa do Witolda Pileckiego, bo jak on by żył, to chodziłby z nami na te demonstracje, pewnie by się obnażał obok Anny Grodzkiej i byłby całkowicie postępowy. Otóż Witold Pilecki był całkowicie, ale normalny, był całkowicie inny. To był człowiek o przekonaniach szeroko pojętych, narodowych, chociaż sam organizacji tego typu nie tworzył i w takich nie działał, ale świadczą o tym następujące rzeczy. Pierwsza organizacja konspiracyjna, którą współtworzył w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, nazywała się Narodowa Armia Polska. To nie jest przypadek, to nie jest też określenie, które brało się znikąd. Ta nazwa została później rozszerzona jako Tajna Armia Polska, ale pierwociny tej organizacji to jest Narodowa Armia Polska. Następnie przysięga w tej organizacji o, o treści całkowicie narodowej. Witold Pilecki albo ją napisał, albo był jej współtwórcą. Na ogół tego, rzeczy, tego typu rzeczy jak przysięgi powstawały jako dzieło wspólne, praca kilku przynajmniej osób, które doskonaliły, dopisywały, wymyślały, co będzie lepsze, co będzie ważniejsze. Niewątpliwie na tym swoje piętno odcisnął. I wreszcie działalność, gdzie Tajna Armia Polska wchodzi W skład szerszej struktury o nazwie Znak i manifest ideowy Znaku także jest całkowicie narodowy. Tam jest mowa wprost o Polsce chrześcijańskiej, Polsce sprawiedliwej i Polsce narodowej. Jest przewidziany los mniejszości narodowych. Jeśli nie szkodziły Polsce, jeśli ci ludzie zachowywali się przyzwoicie, nic im w następnej Polsce, która będzie w Polsce wolnej, nie grozi. Będą obywatelami. Ale ci, którzy Polskę zdradzili, ci, którzy występowali przeciwko Polakom czy polskości w ogóle, powinni być z Polski wypędzeni. To było stanowisko organizacji narodowych, że wrogów wewnętrznych, tych krwawych, jadowitych, trzeba się po prostu pozbyć. Żadne amnestie, żadne przebaczania za to, że setki tysięcy ludzi zostało zamordowanych. Tak jak na terenach dzisiejszej Ukrainy, częściowo obecnej Polski postludowej, ta krew się lała, ale przecież nie tylko tam. To miało miejsce także na innych przestrzeniach, które wchodziły w skład drugiej Rzeczpospolitej i te mniejszości miały być za to rozliczone. Wreszcie Powstanie Warszawskie. Czy można mówić o jakimkolwiek przypadku, że Witold Pilecki trafia do formacji narodowych? Gdy wybucha powstanie, bardzo wiele osób o tym nie wie. Rozkazy, które wychodziły poprzedniego dnia wieczorem, na ogół nie docierały do jednostek, które miały być formowane. I być może, że nie dotarły także tego typu informacje do Witolda Pileckiego. On się przyłączył tam, gdzie akurat zobaczył pierwszy zwarty oddział. To była kompania Warszawianka. To był oddział Narodowych Sił Zbrojnych z tej grupy wywodzącej się z obozu narodowo-radykalnego. I normalną koleją rzeczy było coś takiego, że ludzie, którzy wstępowali gdzieś do konspiracji na początku powstania, później szukali swoich jednostek albo szukali organizacji ideowych, które im odpowiadały. Następował ruch międzyorganizacyjny. Ludzie odchodzili z jednostek, dochodzili gdzieś indziej. Witold Pilecki nie odszedł, został do końca. On nie mógł ujawnić swojego stopnia wojskowego, że jest nominalnie rotmistrzem. Tu sprawy tych jego awansów są bardzo skomplikowane, bo gdyby ta pragmatyka obowiązywała, byłaby prosta, gdyby te awanse przedwojenne znane były wcześniej, on prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kończyłby drugą wojnę światową w stopniu podpułkownika, bo przynajmniej dwa awanse w tego typu działalności się należały, a były przypadki, że ludzie dostawali nawet cztery awanse. To nie było wcale takie rzadkie. Natomiast on, mając stopień oficerski, ukrywa ten stopień, dlatego że jest przewidziany w organizacji nie do tworzenia następnej struktury antykomunistycznej niepodległościowej i on swojej roli ujawnić nie może. On nawet nie miał formalnie prawa przyłączyć się do jakiegokolwiek oddziału i walczyć. On miał czekać, no ale jak można powiedzieć polskiemu oficerowi w momencie, kiedy walka trwa, kiedy wybucha powstanie, że on ma nic nie robić? Zgłosił się jako zwykły, szeregowy żołnierz. Jednak po pewnym czasie ujawnił swój stopień wojskowy Został dowódcą najbardziej na zachód wysuniętej reduty zgrupowania Chrobry dwa. Zgrupowania stworzonego od podstaw, od początku, ono nie było przewidziane w planach powstańczych, nie było takiej jednostki, stworzone przez Narodowe Siły Zbrojne. Największe zgrupowanie powstańcze, liczące około trzech i pół tysiąca ludzi. Jedyne, które według oceny dowódcy powstania, generała Montera, nie oddało ani piędzi ziemi Niemcom. Czyli to, co zajęli w pierwszych dniach powstania, musieli przy kapitulacji oddać, ale dopiero wtedy. I znamy też z tego okresu działalności zgrupowania przekazywanie najlepszych ludzi z najlepszą bronią do innych oddziałów powstańczych, tam gdzie inne jednostki sobie nie radziły, jak na przykład do zdobywania pasty. Cała chwała spadła na zgrupowanie Kiliński, bo formalnie ono za to odpowiadało, ale były wydzielone oddziały ze zgrupowania Chrobry dwa z najlepszą bronią, z prośbą do zgrupowania Chrobry dwa, aby takich ludzi i taką broń przekazać, żeby taką operację móc przeprowadzić. Ona była skuteczna. To są te aspekty działalności Witolda Pileckiego, o których się mniej mówi. To dzisiaj jest postać hasłowa. Jak się z ludźmi rozmawia, mają już na szczęście jakieś pojęcie, że był jakiś Witold Pilecki, był jakimś Auschwitz, był człowiekiem, który sporządził jakieś raporty, był jakimś kurierem, działał po wojnie, a to wszystko tak naprawdę jest ogólnikowe. To rozproszenie wiedzy w tych kilkudziesięciu dotychczasowych publikacjach spowodowało, że nikt nie jest w stanie, w stanie to może jest, ale nikomu się nie chce wszystkiego przeczytać, zebrać, zanalizować, wyciągnąć z tego, co najważniejsze. A tu mają w jednej publikacji, na tyle niedużej, że można to przeczytać siadając wieczorem w kilka godzin wieczornych czy nocnych, bo to jest książka, od której się człowiek nie odrywa. To jest książka, którą się czyta, tak jak się kiedyś mówiło, od deski do deski. I to dopiero robi wrażenie, co autorka zrobiła. Czyli to przekopanie archiwów pokazało zupełnie nowe rzeczy, oczyściło osoby, które były przez kilkadziesiąt lat podejrzewane, opisywane jako ci zdrajcy, ci, którzy doprowadzili do tragedii. Natomiast prawdziwy sprawca, jeden z prawdziwych sprawców, bo ich oczywiście było więcej, został całkowicie anonimowy. O nim dotychczas wiedziano. Wiceprezes Zarządu Głównego W I N, człowiek, który był zasłużony dla polskiej niepodległości, który działał w różnych strukturach i jakoś nikogo nie zastanawiało. Rozbija trzy wielkie struktury niepodległościowe i nic mu się nie dzieje. Za drobne rzeczy zwykli żołnierze, czy formacji narodowych, czy Zrzeszenia W I N, jeśli mieli broń w ręku i nią się posługiwali, dostawali kary śmierci. A tu jest człowiek, który stoi na czele organizacji, jest zastępcą Wincentego Kwiecińskiego, szefa trzeciego zarządu W I N. I jemu się nie dzieje krzywda. On jeszcze robi jakąś tam no, średniego szczebla karierę w Polsce Ludowej. Zmarł przez nikogo nieruszany, nie represjonowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Gdyby pożył dziesięć lat więcej, to prawdopodobnie w tych wszystkich uroczystościach kombatanckich nosiliby go na rękach, jako człowieka niezwykle zasłużonego. A on te zaszczyty by oczywiście przyjmował, ukrywając swoją przeszłość, ukrywając swoją działalność. Bo takie przypadki znamy, że ci, którzy dożyli do lat dziewięćdziesiątych, bardzo często ci, którzy powinni zapaść się pod ziemię, korzystali z zaszczytów, które im się absolutnie nie należały. Książka pani Anny Mandreli, tu jednak muszę to wypomnieć, ma bardzo drobne, ale ma mankamenty, które mam nadzieję, że wydawca, jak też autorka przypilnują, żeby to zostało dopełnione. Coś, co od razu mnie uderzyło. Nie ma roku wydania. Ja będę wiedział, kiedy to jest wydane, oczywiście, ale rok wydania w książce być musi podany, dlatego że ona idzie gdzieś w przestrzeń publiczną, idzie w świat i dopiero później szukanie, bo kilka takich przypadków znam, że książki były wydane przez laty, nie był podany rok i naprawdę czasami jest po latach bardzo trudno ustalić, kiedy, w którym roku książka została wydana. Tu wiemy, że to jest rok dwa tysiące dziewiętnasty i ten rok w nowym wydaniu powinien zaistnieć. Brakuje tego, gdy czyta się w sposób profesjonalny tego typu opracowania, brakuje tego, co jest niezbędne. Indeksu nazwisk, indeksu miejscowości. Posługując się tego typu książką, ja szukam na przykład nazwiska Kuchciński, Alchimowicz, Czarnocki i wiem, gdzie, na których stronach tego typu informacje znajdę. A tu muszę wertować książkę, żeby się do tego odnieść, żeby to gdzieś znaleźć. Nie wiem, czy znajdę wszystko za pierwszym razem. I wreszcie wykaz literatury, wykaz źródeł, archiwa, z jakich pani korzystała i te elementarne, podstawowe publikacje, żeby ktoś, kto będzie chciał iść tym śladem, będzie chciał sobie jeszcze coś doczytać, będzie to miał podane. To jest kilka stron, to nie rozszerzy książki w jakiś nienaturalny sposób, ale jest to po prostu niezbędne. Natomiast wielka chwała autorce za to, że nie będąc historykiem, zrobiła to, czego nie zrobili dotychczas historycy. Nie sięgnęła do publikacji wcześniejszych i nie dokonała kompilacji na ich podstawie, bo to jest dzisiaj oczywista droga kariery. Skoro jest pięć publikacji, to ja je czytam, wyciągam sobie różne kawałki, lepiej czy gorzej, lepiej z tego całość i mam nową publikację następną. Mam dorobek w swoim życiu Naukowym czy publicystycznym. Tak się robić nie powinno. I to jest pokazana droga, jak się powinno robić. Mimo to, że są publikacje, że jest ich wiele, że można tam wiele wartościowych rzeczy znaleźć, ale także bezwartościowych, to jednak trzeba zrobić coś od siebie. Dopiero wtedy można mówić, że to jest dzieło. To jest dzieło autorskie. I to niewątpliwie jest. Teraz chciałbym Państwu zwrócić uwagę na coś, co jest, wiąże się z tą książką, ale trochę pośrednio. Otóż kilka miesięcy wcześniej, przed książką pani Anny, Anny Mandreli, wyszła książka pana Jacka Fairweathera pod tytułem The Volunteer, Ochotnik. To jest książka o Witoldzie Pileckim. Na świecie, a szczególnie w Polsce, wzbudziła ochy, jachy. O, wreszcie nam napisał ktoś obcy o Pileckim, jak to dobrze, jak dobrze napisał. To nie jest człowiek, który wykonał chociażby w części takie badania jak pani Anna, ale rzeczywiście książkę napisał. Natomiast pani Anna od pewnego czasu toczy z nim publiczne spory na Twitterze. Chwała jej za to, ja to śledzę i z wielką ciekawością i z przyjemnością, bo ona potrafi nas bronić. Potrafi nas bronić po angielsku. To jest gdzieś w przestrzeni tej światowej, to trafia, zostaje ten bardzo ważny ślad. A o co w tym wszystkim chodzi? Otóż autor zachodni widzi sprawy polskie tak, jak mu to na Zachodzie pokazują. W lipcu tego roku zamieściłem u siebie na Facebooku wstępną recenzję kogoś, kogo bardzo dobrze znam, przyjaciela z Chicago, Jana Peczkisa, którego recenzję z przyjemnością cały czas, jak tylko mogę i mam coś nowego od niego, zamieszczam. On napisał wstępną recenzję książki Ochotnik i pokazał to, na co powinniśmy zwracać uwagę, na co pani Anna zwraca uwagę, mu cały czas wytyka. To tło antypolonizmu, które zawarte jest w jego publikacji. To nie jest tylko i wyłącznie jego wina. Po prostu Zachód taki jest, tak nas widzi, tak został nauczony. Ja tylko takie drobne przykłady podam, które wyłapałem od Jana Peczkisa. Otóż w tej książce Jacka Fairweathera są na przykład takie rzeczy, tego typu zarzuty, jak polscy lekarze w Auschwitz zbyt szybko leczyli Żydów, a Polaków wolniej. Czyli stał ktoś ze stoperem i mierzył. Aha, na Żyda to było piętnaście sekund, a na Polaka dwadzieścia pięć, więc mamy to oczywisty przykład antysemityzmu. To są takie niby, wydawałoby się, drobne uszczypliwości i drobne złośliwości, ale one tworzą atmosferę, pokazują nas w tym bardzo negatywnym świetle. Tam jest cały czas o tym, jak Polska źle traktowała swoje mniejszości w okresie przed drugą wojną światową, jak na przykład naziści nie dokonywali, bo tam nie ma słowa Niemcy, to jest coś czasami, ale Niemie-, według naszych pojęć niemieccy naziści, a tak naprawdę Niemcy, bo nikt tam Niemcom nie zaglądał w legitymacje partyjne, oni nie mieli tego celu i nie robili tego, żeby dokonywać masowych morderstw na Polakach, tylko na Żydach. Więc jak ktoś mówi o masowych morderstwach na Polakach, to jest co najmniej podejrzany, bo to jest też antysemityzm, odbiera cierpienie Żydom, co jest oczywiście nieprawdziwe, że niemiecka eksterminacja, eksterminacja wykluczyła tak naprawdę Polaków, że Polacy temu nie podlegali. No, po prostu spadali ze schodów. I tego typu rzeczy tam są cały czas. Na przykład mordowanie Żydów w Powstaniu Warszawskim to jest dla niego zupełnie oczywiste. I cały czas jeszcze jest to podkreślenie ważne, na co ten autor zachodni się powołuje, na jakich autorów, na jakie publikacje. Mamy tu oczywiście redaktor Gazety Wyborczej Annę Bikont, córkę Lei Horowitz. Mamy Michała Cichego, niesławnej pamięci, on już nie publikuje od wielu lat, ale to był cyngiel Adama Michnika, który wymyślił, można tak strywializować, że Powstanie Warszawskie to wybuchło tak naprawdę po to, żeby powstańcy mogli sobie Żydów poganiać i pomordować. Później była wielka afera, ale ten przekaz poszedł w świat i to jest cały czas, mimo wyjaśnienia, mimo pokazania zakłamania Gazety Wyborczej, tego co zrobiła, ta sprawa żyje na Zachodzie jako coś zupełnie oczywistego. W Powstaniu Warszawskim Polacy przede wszystkim mordowali Żydów. I to poszło i żyje. Jest Barbara Engelking, ta, która mówi po imieniu, tak jak się powinno mówić o Gazecie Wyborczej, że to gazeta żydowska. Ona jest tu autorytetem. To jest ta osoba, która pokazuje też, jak Polacy od początku do końca Żydów mordowali, także po wojnie, pogromy powojenne, Kielce, to wszystko, co pojawia się w tej książce, ona to pokazuje zupełnie inaczej. Jej narracja jest tam brana pod uwagę, jest powtarzana, tego nie będzie pod uwagę ta strona brała. Jest oczywiście osławiony Jan Tomasz Gross, jako ten, który najlepiej zna historię Polski. I wreszcie aparatczyk komunistyczny, politruk Szmul Krakowski. On się nazywał Erlich, był dyrektorem Żydowskiego Instytutu Historycznego, przechodził bardzo ciekawe kursy w pewnym ministerstwie w tamtych latach. Oczywiście nie został tej, do tej służby skierowany, więc nie można o nim mówić, że miał z nią coś więcej później wspólnego. Ale to jest człowiek, który na przykład wymyślił żydowską brygadę Armii Ludowej w Powstaniu Warszawskim. Potężną jednostkę, doskonale uzbrojoną, która walczyła na Starym Mieście do końca prawie września czterdziestego czwartego roku, mimo że powstanie upadło na przełomie sierpnia i września czterdziestego czwartego na Starówce, a następnie ta brygada się rozpłynęła. Ale w publikacjach, źródłach żydowskich na Zachodzie, jak się mówi o powstaniach, to są dwa powstania w getcie, ale jeśli powstanie warszawskie, no to jest żydowska Międzynarodowa Brygada Armii Ludowej, która dokonała tak niezwykłych rzeczy. I to są fundamenty wiedzy autorów zachodnich. Nie musi być tam z ich strony złej winy, że oni to robią specjalnie, ale to świadczy o poziomie tych ludzi, jak zostali wyedukowani i jak ta strona cenzorska, bo przecież wydawnictwa czy Różnego rodzaju ośrodki naukowe na Zachodzie pilnują, żeby się inna wiedza nie przedostała. Pani Anna wchodzi z nimi w spór, dyskutuje, pokazuje w sposób bardzo delikatny, jak najbardziej do przyjęcia, ale mówi nie, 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 nie. To jest postawa, której oczekujemy i powinna być wzorem dla tych, którzy się albo boją, albo nie chcą. Dziękuję.